Twarda woda szkodzi Twoim włosom? Słyszałaś to pewnie wiele razy. Ale czy to prawda? Z badań wynika, że jony metali, to jest wapń i magnez, które są obecne w twardej wodzie, wkomponowują się w dachówkowato ułożone łuski włosa. Ale czy to szkodzi włosom? To sprawia, że włosy pod wpływem twardej wody stają się sztywniejsze, bardziej matowe, a nawet mogą zmniejszać swoją grubość, prawdopodobnie dlatego, że osad z soli wchłania wodę z włosów. Jedno z badań przeprowadzone na grupie 70 osób wykazało nawet, że twarda woda osłabia wytrzymałość włosów, co może zwiększać ich łamliwość. A czy to dotyczy wszystkich włosów? Najbardziej ucierpią włosy zniszczone, rozjaśniane, farbowane, po trwałej ondulacji i zabiegach relaksujących wiązania we włosie, to jest nanoplastii czy keratynowym prostowaniu, ponieważ jony wapnia łatwiej osadzają się na ubytkach włosów i nie musisz mieć bardzo twardej wody. Woda może być też średnio twarda i to wystarczy, żeby jony wapnia wbudowywały się w Twoje włosy. A co możesz zrobić, by to zmienić? Jest jedno łatwe i szybkie rozwiązanie, które możesz samodzielnie zamontować przy swoim prysznicu i nawet nie potrzebujesz do tego męskiej pomocy. To filtr prysznicowy, który wystarcza od 3 do 6 miesięcy. Ja od ponad roku używam tego i jestem bardzo zadowolona. A Ty używałaś kiedyś takiego filtra? A może nigdy o tym nie słyszałaś?